Zaczynamy lutowy odcinek Chrobry TV. Trochę Was przytrzymaliśmy. Jak to dobrze, że ktoś tęskni. Ruszamy! Zacznijmy od słodkich akcentów, których niestety mamy zbyt mało. Jak to się stało, że w tłusty czwartek spotkaliśmy tylko nielicznych pożeraczy pączków? Tylko tylu złapaliśmy. Słodkie, a nawet zmrażające krew w żyłach było przedstawienie Królowa Śniegu, opracowane przez panią Małgorzatę Cięciwę razem z panią Lidią Figurą. Przenieśliśmy się w krainę lodu. Na szczęście serce nie zamarzło, czego i wam życzymy. Ufa, już się bałam, że się nie uda.
Zabrał mój towar! Nieprawda, to kowal!
Trochę bałem się też, jak było cicho wszędzie i głucho wszędzie, podczas przedstawienia pani Wioletty Foltyńskiej Dziady Cicho wszędzie. Wspaniała gra i znów biegające po plecach ciarki.
Jak kazałeś, tak się stało!
Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zasłońcie zasłony.
Stało. Ciemno wszędzie, straszno wszędzie. Co to
Będzie? Co to będzie?
Lekcja języka polskiego. A czy ty w błoto go wrzuciłaś?
My też nie znajmy litości. Przygotujmy mu garść złośliwości. Hej, kujony, prymusi, orlice, my też nie znajmy litości.
Okarmi szkolnej poranku. Tak to pośród rówieśników zawsze samotna się czuję, bo kto szydził z zawodników, złego to
Nie biegały po plecach ciarki, ale nogi same biegały nam podczas zabaw karnawałowych. Nie tylko mamy siedzieć i się uczyć, ale żeby dobrze się uczyło, trzeba tańczyć. Zabawę klas młodszych prowadziła pani Ewa Kloc z udziałem wszystkich wychowawczyń. Klasy starsze bujały się do rytmów puszczanych przez profesjonalnego i sprawdzonego DJ-a.
A 0B 0
Dzień dobry. Witam w Makłowicz TV. Witam w Makłowicz TV. Tutaj.
Jak się bawiliście?
Dobrze.
A rodzice bawili się czy pracowali? Właśnie, pracowali i wychowawczy.
Bardzo fajny był bal. Do widzenia.
Profesjonalnie podeszliśmy również do okazywania swoich uczuć. No wreszcie! Cały rok czaimy się, żeby powiedzieć komuś, że jest dla nas ważny i że go lubimy. Złota myśl. Spróbujmy to robić regularnie. Każdego dnia.
Ale zjeżdżaliśmy. Oczywiście z góry na dół. I to na nartach. Wszystkim się udało. No może niektórzy wjechali w linki, ale przeżyliśmy. Nie ma jak zabawy na śniegu. Bardzo odlotowe są też nasze zabawy. Znasz tę wyliczankę? Omadę, Wansy, Florę? Znacie inne zabawy? Przyjdźcie, opowiedzcie, pobawimy się.
A teraz najważniejsza część dzisiejszego odcinka. Green screen działa. Tak naprawdę to my działamy. Odwiedziliśmy różne i różniste miejsca na świecie. Zapraszamy do odwiedzania nietypowych miejsc przez naszych kolegów i koleżanki. Nabierzcie powietrza, chwyćcie chipsy i zacznijcie już podziwiać nasze wycieczki. Macie pomysły? Dawajcie je!